Niestety zaraz po przyjeździe do Tuzli zaczęła się intensywna burza, która trwała aż kilka godzin, uniemożliwiając nam zwiedzanie.
Ispod oka klela se da nema momka, u krilo sjela mi. Glumio sam da se stidim, onda lafo da ne vidim, stari muški
Znajdujemy się w burzowej dziś Tuzli, mieście położonym w północno-wschodniej Bośni u podnóża gór Majewica. To właśnie tutaj zostały odkryte pierwsze w Europie ślady wydobycia soli. Miasto było znane z eksploatacji tego surowca już w czasach starożytnych oraz otomańskich. Zresztą nazwa miasta, Tuzla, pochodzi od tureckiego słowa sól. Obecnie miasto jest kulturalnym oraz turystycznym centrum północnej Bośni, a także trzecim co do wielkości miastem Bośni i Hercegowiny. Tuzla uznawana jest za jedno z najbardziej multikulturowych miast Bośni i Hercegowiny. Zachowała ona swój pluralistyczny charakter podczas walk prowadzonych tutaj w latach dziewięćdziesiątych, a po ich zakończeniu pozostała wielonarodowościowym miastem, w którym mieszkają zarówno Bośniacy, jak i Serbowie i Chorwaci, a także mniejszość żydowska. O współistnieniu kultur i religii świadczy to, że w ścisłym centrum miasta możemy spotkać meczet, cerkiew i kościół katolicki. W Tuzli znajduje się również klasztor franciszkanów, a także cmentarz żydowski, który w ostatnich latach został poddany renowacji. Dzięki wielokulturowemu dziedzictwu Tuzla stanowi ważny punkt na turystycznej mapie Bośni. Jednym z najważniejszych wydarzeń kulturalnych, które odbywają się w mieście, jest Tuzlański Festiwal Literacki, na którym zostaje przyznawana nagroda imienia Meszy Selimovicia za najlepszą powieść napisaną w Bośni i Hercegowinie, Chorwacji, Serbii i Czarnogórze. Wspomniany Mesza Selimović jest jednym z najbardziej uznawanych pisarzy bałkańskich, który urodził się właśnie w Tuzli.
W Tuzli został także pobity jeden z rekordów Księgi Guinnessa. Zebrało się tutaj aż siedem tysięcy par po to, aby całować się przez dziesięć sekund i pobić rekord ustanowiony wcześniej przez Węgrów. Właśnie tutaj, w samym centrum Tuzli, powstaje właśnie kompleks rekreacyjno-wypoczynkowy, w którego skład mają wchodzić docelowo trzy jeziora. Trzeba zaznaczyć, że jest to jedyne miejsce w całej Europie, gdzie w samym centrum miasta znajdują się zbiorniki ze słoną wodą. Kiedyś stały tutaj domy, które jednak pod wpływem zapadania się soli zostały zniszczone. Teraz możemy się tutaj kąpać w słonej wodzie, która podobno ma właściwości lecznicze. <laughs>
Ała!
W Tuzli, ponad stupięćdziesięciotysięcznym mieście, jako jedynym w Bośni w wyborach w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku nie wygrała żadna partia o nastawieniu nacjonalistycznym. Mimo szybkiego okrążenia miasta przez oddziały serbskie, to w przeciwieństwie do Sarajewa pozostawało ono stosunkowo spokojne. A w okolicy działania zbrojne miały charakter raczej marginalny, aż do przełomowego roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego, kiedy to nastąpiła znaczna eskalacja walk. dwudziestego piątego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku oblegające miasto oddziały serbskie dokonały niewielkiego ostrzału artyleryjskiego miasta. I na tym można by zakończyć całą opowieść, gdyby nie jeden pocisk wystrzelony o godzinie dwudziestej pięćdziesiąt pięć z działa o kalibrze stu trzydziestu milimetrów, który trafił w dzielnicę mieszkalną Kapija, zabijając siedemdziesiąt jeden osób i raniąc kolejne dwieście czterdzieści. Na pamiątkę tego wydarzenia, znanego jako masakra w Kapiji, postawiono ten oto pomnik.
Nie żyjemy tutaj po to, żeby żyć, nie żyjemy tutaj po to, żeby umierać, ani też nie umieramy tutaj po to, żeby żyć. Po całym dniu spędzonym w Tuzli kierujemy się do chorwackiego Slavonskiego Brodu.